Mamy piątek, szóstego lutego. Witam Państwa w ostatnim w tym tygodniu wydaniu wiadomości telewizji Imperium, dostępnym w sieci kablowej Imperium Telecom i na T V Imperium kropka P L. Przed nami sportowy weekend, podczas którego o punkty powalczą między innymi nasi ekstraklasowi i pierwszoligowi futsalowcy. Szczegóły już za chwilę. Przedstawimy też dziś Państwu kolejne propozycje na ferie i sprawdzimy, co w tym roku planuje zbudować i wyremontować Miejski Zarząd Usług Komunalnych. Katarzyna Magiera, zapraszam. Remont gliwickiego dworca rozpoczął się na dobre. Przed dworcem stanęły już kontenery. Trwa też rozbiórka elementów pobliskiego przystanku P K S. Spółka P K P postanowiła zająć się również niewykorzystywanym magazynem sąsiadującym z dworcem i poszukać dla niego nowego właściciela. Nieruchomość, na którą składa się magazyn z rampą oraz przynależący do niego garaż, to w sumie blisko osiemset metrów kwadratowych. P K P liczy, że lokalizacja w centrum, bliskie sąsiedztwo centrum handlowego, dworca czy przystanków autobusowych zwiększy atrakcyjność magazynu. Budynek wyceniono na siedemset tysięcy złotych. Już po raz czternasty zbadano poziom zadowolenia gliwiczan z pracy urzędników. Ankietowani wystawili pracownikom Urzędu Miejskiego mocne cztery z plusem, a dokładniej cztery i siedem dziesiątych w pięcioprocentowej skali oceny. Najczęstszym powodem, dla którego gliwiczanie zaglądają do urzędu, jest rejestracja pojazdu. Na drugim miejscu wyrobienie dowodu osobistego, a na ostatnim stopniu podium uplasowały się jeszcze płatności w kasie. Natomiast najczęściej wymienianą uwagą wśród respondentów były problemy z parkowaniem przy urzędzie. Jak wiemy, problem parkowania, przynajmniej w teorii, powinien zostać rozwiązany z początkiem lipca, kiedy zaczną funkcjonować strefy płatnego parkowania. O ten aspekt gliwiczanie zostaną zapytani w marcu podczas kolejnych badań.
Dzisiaj bawimy się w nauczycieli i wystawiamy oceny urzędnikom. Jaka będzie pani nota?
No ja jestem na razie <laughs> zadowolona z urzędników.
Jak pani wróci tak pamięcią dziesięć dwadzieścia lat wstecz, coś się, coś się zmieniło?
Oj, no na pewno się zmieniło, bo uprzejmiejsza też jest obsługa. Wydaje mi się, że jest dość sprawnie jak u nas teraz.
Za dzisiaj? No, dzisiaj myślę, że na piątkę zasłużyli.
dziewięćdziesiąt pięć procent naszych klientów stwierdziło, że są zadowoleni z usług, jakie świadczy Urząd Miejski. Jest to dla nas świetna informacja i świetny wynik. Natomiast my prowadzimy te badania po to, żeby lepiej zarządzać, więc akurat to pięć procent, to pięć procent średnio zadowolonych lub niezadowolonych, to dla nas te informacje i te sygnały, które bardzo szczegółowo analizujemy i wyciągamy wnioski.
No nie wiem, dowód załatwiałem, nie miałem żadnych. I taka pomoc od tych klientów. No tak, ja jestem zadowolony, po prostu zadowolony.
No po prostu nawet mi to pięć minut nie zajęło i załatwiłem i dowód, i wyciąg aktu urodzenia. No i to trzy cztery minuty.
A widać też takie numerki, tak? Czyli przychodzimy, bierzemy numerek, czekamy w kolejce, to pomaga taki system?
No raczej tak, no bo kiedyś to jeden przez drugiego przechodził i kłótnie były w kolejkach. Awantury.
Za każdym razem dokładnie tak samo, czyli dla mnie i dla kierownictwa miasta przygotowywane są szczegółowe analizy przez pracowników Wydziału Organizacyjnego i konkretne zalecenia kierowane są ode mnie do naczelników wydziałów. Wydział Komunikacji jest tutaj świetnym przykładem, bo między innymi wyniki badań, które kiedyś się pojawiały, a dotyczące te, y, długości stania w kolejce, doprowadziły do totalnej przebudowy biura obsługi interesantów, do przyjęcia systemu kolejkowego, do zwiększenia istotnej liczby stanowisk obsługi klientów już po weryfikacji tych opinii przez system kolejkowy. Także to akurat świetny przykład, bo pokazujący, jak dużo może się zadziać. Te badania mają tą zaletę, że są statystycznie poprawne, czyli bardzo wiarygodne. Przeprowadzane są na próbie ponad tysiąca mieszkańców za każdym razem, co oznacza, że jeżeli mamy masowo zgłoszoną podobną uwagę, to koniecznie należy się nią zająć.
Urzędnicy powinni troszeczkę spojrzeć pod kątem, jak pewne sprawy można załatwić gdzie indziej, ładniej i sprawniej, tak? Myślę, że to by wszystkim pomogło.
A co jeszcze można by było poprawić?
Yy, finansowo im wspomóc, bo naprawdę mało pieniędzy mają i te kobitki należałoby im się. I dłuższa przerwa na ciacho i kawę.
Ten rok zapowiada się dla Miejskiego Zarządu Usług Komunalnych bardzo pracowicie. To oczywiście powinno nas cieszyć, bo powstaną nowe obiekty, jak kolejna siłownia pod chmurką w Parku Chopina, nowe boiska, a na terenie ośrodka wypoczynkowego w Czechowicach nowe domki kempingowe i najprawdopodobniej pierwsze w naszym mieście grillowisko.
Ten rok na pewno będzie bardzo pracowity. Na naszej stronie internetowej pojawiły się plany, ale pamiętajmy o tym, że rozmawiamy o planach, a plany zawsze w ciągu roku mogą ulec zmianie. Mam nadzieję, że jak najwięcej inwestycji z tej listy uda się zrealizować. Sztandarowa, najważniejsza dla nas w tym roku to inwestycja, właściwie zakończenie modernizacji domu przedpogrzebowego przy ulicy Poniatowskiego. Przypomnę, że w przyszłości w tym miejscu ma powstać kolejna filia Muzeum Gliwickiego. Myślę, że gliwiczanie wiedzą również o tym, że Miejski Zarząd Usług Komunalnych administruje cmentarzami. W tym roku ciąg dalszy modernizacji, ciąg dalszy prac na cmentarzu centralnym. Idąc dalej, inwestycje z budżetu obywatelskiego. Mieszkańcy Gliwic wybrali, wskazali, co chcieliby, żeby w mieście się podziało. My będziemy odpowiadać w tym roku za dwie inwestycje. Jest to budowa siłowni na świeżym powietrzu w Parku Chopina oraz modernizacja Alei Sikornik. Tam powstanie takie, taki skwer, który gliwiczanie z naszych inwestycji już znają, czyli będzie zielono, będzie gdzie usiąść, będzie gdzie odpoczywać. W tym roku planujemy modernizację dwóch boisk. Jedno boisko w Łabędach przy ulicy Fiołkowej i tutaj nowość, powstanie boisko ze sztuczną nawierzchnią do gry w hokeja na trawie. A druga inwestycja to ulica Sadowa, tam powstanie boisko wielofunkcyjne, więc nie tylko piłka nożna. Miejski Zarząd Usług Komunalnych może jeszcze nie wszystkim kojarzy się z tym, że organizujemy lub współorganizujemy imprezy i wydarzenia, ale tak właśnie jest, więc ten rok będzie również bardzo bogaty w wydarzenia sportowe, przede wszystkim w Gliwickim Olimpijczyku. Poza tym planujemy kolejne odsłony tenisowych zajęć, wakacyjnych zajęć dla dzieci. Przypomnę, to zajęcia bezpłatne, a poza tym zajęcia piłkarskie. Piłkarskie lato z Mzukiem w tamtym roku cieszyło się bardzo dużą popularnością. Odwiedzali nas między innymi piłkarze Piasta Gliwice. Mam nadzieję, że w tym roku również będzie ten wachlarz tak ciekawy, że dzieci chętnie spędzą z nami te wakacje.
Czas na kolejną propozycję na ferie. W Gliwicach możecie spotkać smoka Obiboka, prawdziwego iluzjonistę, krasnoludki, jednorożce i królewny. Wystarczy wybrać się do biblioteki. W czasie ferii we wszystkich filiach na najmłodszych czekają tam nie tylko książki, ale też konkursy, zabawy i ciekawe prezentacje.
Ewidentnie. Aha.
W tym roku przygotowaliśmy dla dzieci nietypowe ferie pod hasłem Fantastyczne ferie w bibliotece. Dlaczego nietypowe? Ponieważ w piętnastu naszych filiach zagościli w tym roku rycerze, smoki, magia, czary, wszystko, co się wiąże z fantastycznymi światami. Zajęcia podczas ferii są kierowane do wszystkich dzieci. Każdy na pewno znajdzie w repertuarze coś dla siebie. Gry planszowe, może i też do dzieci starszych. Zachęcamy Dzieci takie w wieku dwanaście piętnaście lat również. Wszystkie zajęcia przygotowane dla naszych mieszkańców są bezpłatne. Mogę jeszcze tu zaprosić rodziców, ponieważ w kilku bibliotekach odbywają się spektakle teatralne w wykonaniu aktorów ze studia Artre w Krakowie. Natomiast w kilku filiach, bodajże w trzech, będą postęp-, występy iluzjonisty Konrada Mościńskiego. Na te zajęcia, na teatrzyki i na iluzjonistę obowiązują nieodpłatne zaproszenia. Po nie trzeba zgłosić się do biblioteki. Szczegóły są na stronie internetowej.
Najbliższe atrakcje to spotkanie z grami planszowymi w filii numer dwadzieścia jeden na osiedlu Kopernika. Zabawę podzielono na dwie tury, od szesnastej do dziewiętnastej i od dziewiętnastej do dwudziestej drugiej. Przed nami kolejny sportowy weekend. W sobotę siódmego lutego koszykarze G T K Gliwice zmierzą się z S K K Siedlce. Wygrana jest im potrzebna, tym bardziej, że ostatni pojedynek z Zagłębiem Sosnowiec przegrali siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu. O punkty będą też walczyć gliwiccy futsalowcy. W piątkowy wieczór na hali przy ulicy Jasnej dużą dawkę emocji zafunduje na pewno swoim kibicom ekstraklasowy G A F. Rywalem gliwiczan będzie Red Dragons Pniewy. Obecnie G A F zajmuje czwarte miejsce w tabeli, tuż za rekordem Bielsko-Biała, od którego dzieli go pięć oczek. Z kolei w pierwszej lidze Enbit, broniąc pierwszej lokaty, powalczy na wyjeździe z Hiero Rzeszów. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym wydaniu wiadomości. W kolejnym, już po weekendzie, spotka się z Państwem Agnieszka Baron. Życzę Państwu udanego weekendu, a o tym, czy będzie taki pod względem pogody, przekonamy się za chwilę. Do zobaczenia.